Cześć! Dziś zajmę się trzecim w mojej kolejce opryskiem. Na maj mam zaplanowane użycie środka na bazie skrzypu polnego. O moim planie oprysków mówiłam już w poprzednim filmie. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, zachęcam do zapoznania się, link jest u góry. A dzisiaj zajmę się jedynym w tym miesiącu opryskiem. Zapraszam. Środek do oprysków, który mam przygotowany w opryskiwaczu, nazywa się Evasiol. Jest to środek na bazie skrzypu polnego, jest to środek naturalny, ale można go również przygotować samemu. Do tego celu wystarczy wykorzystać wiadro albo jakiś inny pojemnik, wypełnić go w połowie skrzypem polnym, jego częściami nadziemnymi, nie podziemnymi. Mogą być trochę pocięte, mogą być też w całości. Zalewamy do połowy wysokości wodą kranową albo deszczówką i odstawiamy na 12 godzin w jakieś cieniste, półcieniste miejsce. Po tym czasie możemy wykorzystać ten płyn, podlewając rośliny albo opryskując je w całości. Skrzyp polny dzięki wysokiej zawartości krzemu wzmacnia komórki roślin i nie pozwala tak łatwo przedostać się do nich grzybom. Jeśli w tej masie po odsączeniu nie mieliśmy żadnych rozłogów, możemy to wszystko wrzucić na kompost. Jeżeli były jednak rozłogi, lepiej tego nie robić, bo rozprzestrzeni się tam skrzyp i zacznie rosnąć. Ja dzisiejszy oprysk wykonam gotowym środkiem, ale myślę, że na następny raz, kiedy będzie przypadał oprysk skrzypem polnym, to będzie sierpień, wykonam już roztwór sama. Wyciągiem ze skrzypu polnego można też opryskać inne rośliny w ogrodzie, w zasadzie wszystkie. Nie ma on okresu karencji, jest to środek zupełnie naturalny. Ja myślę, że użyję go szczególnie do truskawek i poziomek. W sadzie zapobiega m.in. chorobom takim jak parch jabłoni, kędzierzawość liści brzoskwini czy mączniak prawdziwy. Cieczą trzeba opryskać całe drzewo, aż będzie dosłownie z niego kapało. Ja używam dawki zaleconej przez producenta, czyli 50 ml środka na 5 litrów wody. Oprysk wykonany. Mi zostało jeszcze trochę roztworu, więc idę go użyć w warzywniku. Oczywiście efektami tych oprysków sadowych podzielę się z Wami pewnie w końcu jesieni, jak już będę wiedziała, jakie rezultaty to przyniosło. Na dzisiaj już dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Cześć!